Cześć, z tej strony Zigger, witam wszystkich bardzo serdecznie na omówieniu trzeciego odcinka pierwszego sezonu serialu The Walking Dead Daryl Dixon. Z tego miejsca zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału oraz zostawienia łapki w górę i przypominam, że w ten piątek o godzinie 20:30 odbędzie się live, na którym zanalizujemy sobie zwiastun do odcinka czwartego. I co, lecimy w tym momencie z omówieniem tak naprawdę półfinałowego odcinka, bo jest to odcinek trzeci z sześciu, w którym już pomału zaczęła się rozkręcać akcja, także być może każdy kolejny odcinek będzie coraz to bardziej dynamiczny. Albo po prostu zrobią chamski cliffhanger na koniec, na drugi sezon i tyle. Ale zobaczymy. Tak czy jak widzimy tutaj, jak Daryl, Isabel, Laurent i Sylwia przyjechali do miasteczka, w którym miał na nich czekać informator w teatrze, który miał mieć radio, przez które mieli zdobyć kolejne informacje, gdzie mają się udać i udają się do tego teatru. Okazuje się, że ten gość jest dziwny, trochę jakby tak nie kontaktował z rzeczywistością. Okazuje się, że radio nie działa, bo musiał użyć jego części do czegoś innego i nagle ich zaprasza, chodźcie za mną, chodźcie za mną i okazuje się, że chłop jest totalnie odklejony. Zaprasza ich po prostu na występ muzyczny, gdzie zombie sobie grają, bo ich poprzywiązywał tak, że nie mogą się ruszyć i grają na instrumentach. Super, widać, że jest odklejony. Bardzo mi się też to podobało, że Daryl nagle stwierdził z Isabel, a chodźmy stąd. <laughs> I go zostawili tutaj <laughs> w jego świecie. No jessa. Całkiem zabawne to było. Niemniej jednak potem wychodząc Daryl jeszcze załatwia jednego zombiaka i mówi, że tym razem zrobimy to po mojemu. Bo oczywiście teraz jechali tą okrężną drogą, tam jak Isabel chciała, żeby przejść do tych informatorów, żeby było bezpieczniej, ale Daryl stwierdził, że po prostu już wprost udają się do Paryża, żeby nie tracić czasu. No i właśnie dostają się do Paryża. I widzimy to, jak chwilę się po nim przechadzają i gdzieś tam przechadzając się na cmentarzu natrafiają na Falu i jego ludzi, czyli oczywiście przywódcę nowej grupy, która ugościła ich z otwartymi ramionami. I tutaj właśnie ten gościu mówi, że tam próbują przetrwać już i dają sobie radę i mają 64 osoby w swojej grupie. Również też Daryl cały czas zaciekle wypytuje się o radio. Okazuje się, że radia nie mają, ale mają gołębie pocztowe, <laughs> dokładnie tak. No nie do końca tego Daryl oczekiwał, bo w sumie nadal jest w punkcie wyjścia i nadal nie przybliża go to do powrotu do domu, prawda? No, w międzyczasie też widzimy jeszcze, jak Laurent jest zasypywany różnego rodzaju podarunkami od dzieciaków czy innych ludzi z tej grupy. Tak, i potem jeszcze też mamy tą jedną typiarę, chyba Sonię, która straciła męża w tej grupie i nikt nie potrafił jej pocieszyć. Przyszedł Daryl, powiedział jej dwa słowa i od razu się ucieszyła. I od razu tam Falu powiedział, że to jest wybraniec. No cóż, ja może przeminę komentarz odnośnie tej odklejki religijnej. Niemniej jednak na dzieciaka spadło w sumie dosyć duże brzemię i on może się też mocno odkleić pod tym względem, że tak go wszyscy traktują, prawda, i dają mu podarki, prawda? Może mu odbić od tego palma. Zobaczymy. Niemniej jednak idąc dalej przechodzimy do Cauldrona, który przyszedł właśnie do tej całej Jeanette, Dokładnie nie pamiętam, jak się wymawia imię, sorka za to. Natomiast w międzyczasie idąc, pomija on jakieś pomieszczenie z jakimś zombiakiem, ale zaraz sobie oczywiście do tego wrócimy. I później poznaje on tą typiarę po raz pierwszy. I z tego, co dobrze zrozumiałem, to on pierwszy raz jest w tej grupie, tej typiary, tej Jeanette powiedzmy, i pierwszy raz ją widzi, ale wcześniej chyba pracował z inną grupą ludzi, którzy dla niej pracowali. Więc tak to dobrze zrozumiałem. Niemniej jednak tutaj oczywiście mówi, że chce dołączyć do jej grupy. I w zamian oferuje za to Daryla, bo wie, gdzie on jest. No i typiara się na to zgadza. I dotrzymuje. Znaczy, no i mają pomiędzy sobą zawartą teraz już umowę. I potem właśnie widzimy tego zombiaka, który, uwaga, uwaga, widzimy, że jest przywiązany łańcuchami. Nagle dwójka ludzi wybiega z tego pomieszczenia, w którym on był zamknięty. Gościu po prostu wyrywa łańcuchy ze ściany razem z tymi zaczepkami na łańcuchy. Biegnie w tą szybę i nagle zaczyna jakby pękać. I wylewa się z niego krew, jakby miał takie, jakby mu ciało wybuchało w środku. Więc prawdopodobnie to był jakiś eksperyment próbujący pewnie uśmiercić tego zombiaka. Nie wiem, czy do końca udany, raczej nie do końca. Niemniej jednak to też był chyba nowy wariant, tak mi się wydaje. W sensie widać było, że podbiegł do tej szyby, ale on wyrwał te łańcuchy tak, z taką siłą, że nie wiem, czy to nie był jeszcze jakiś silniejszy wariant zombie tak naprawdę. No chyba, że po prostu te szybsze zombie są też tak gigantycznie silne. No. I gdzieś obok jeszcze ta głowa w słoiku z tymi jakimiś rurkami. No ciężko powiedzieć dokładnie, co jest tutaj robione. Prawdopodobnie to był test, który miał na celu uśmiercenie tego właśnie to zombiaka, ale się nie do końca udał. To też sugeruje nam, że pewnie te podpalające zombie, dla których krew wrze, pewnie też były właśnie wynikami nieudanych eksperymentów, co było do przewidzenia już wcześniej, no bo w końcu w Stanach ich nie było, no to by to było pewne, że pewnie to są nieudane eksperymenty. Niemniej jednak, kto wie, może to nie był eksperyment, który miał zabić tego zombiaka, tylko może go właśnie wzmocnić, żeby był jakąś bronią, ale nie sądzę, żeby w tą stronę poszli, bo jak tak, to na kogo miałby być bronią, nie? No właśnie. Niemniej jednak potem przechodzimy sobie do Isabel i Daryla, którzy są w jej starym mieszkaniu. No i tutaj Isabel przyszła po właśnie różnego rodzaju smakołyki <laughs> na wymianę, że tak powiem. <laughs> Oj. No, tak czy siak też przy okazji opowiada tutaj swoją historię Darylowi, który znalazł jej zdjęcia i jej siostry. No i mówi, że jej siostra jest właśnie matką Laurenta. No i gdzieś tam streszcza pokrótce swoją historię. No i mówi, że może są tacy sami i że są do siebie podobni. No i potem stwierdzają, że już czas ruszyć z powrotem, no ale wychodząc okazuje się, że są już otoczeni przez zombie, no i muszą się wydostać tylnym przejściem. Wydostając się tylnym przejściem, na zewnątrz znajdują dzieciaka. I pamiętacie to dziecko, któremu Isabel w poprzednim odcinku, w tych flashbackach powiedziała, żeby poszło do swojej matki? A to właśnie jest tutaj. A to było pewne, że to się dobrze dla tego dzieciaka nie skończy.
No i faktycznie widzimy, że już się zmieniło i to dawno, dawno temu. Niemniej jednak nagle zaczynają wypadać zombie z okien. To są oczywiście te podpalające warianty, które rzucają się na naszych bohaterów. No i Daryl łapie jednego z nich, nabija jak szaszłyk i przepala nim pnącza na drzwiach, bo jedyna droga ucieczki to były drzwi obrośnięte pnączami już, więc stwierdził, że użyje tego zombiaka, całkiem smart. No i faktycznie udaje mu się przepalić te pnącza i udaje mu się uciec. Niemniej jednak nie wiem, czy też zwróciliście na to uwagę, że to zajęło jakieś pół minuty, a te zombie, które szły powoli do Izabel, jakby cały czas były w tym samym miejscu, jakby szły na bieżni. Ale nie wiem, czy też mieliście takie wrażenie. <laughs> No, niemniej jednak potem mamy cięcie, już widzimy gdzieś tam naszych bohaterów w tunelu, w jakimś bezpiecznym miejscu, gdzie przychodzi do nich Falu, Laurent i cała reszta, znaczy i Sylwia jeszcze, i ktoś tam jeszcze chyba. I widzimy tutaj właśnie Izabel wręcza zdjęcie swojej siostry, czyli matki Laurenta, Laurentowi. Oczywiście Laurent nadal nie wie, że Izabel jest w zasadzie jego ciotką, tak naprawdę. No i Laurent się tam ucieszył i chwali się tym, jak wyglądała jego matka Darylowi. Potem mamy przejście właśnie do jakiegoś gościa, który wpuszcza gdzieś ludzi za opłatą. No i widzimy, że ten Falu dał po prostu worek jakichś orzechów. No i wpuścili go. Potem widzimy, że przechodzą gdzieś tam katakumbami i okazuje się, że dotarli do klubu nocnego. Dokładnie tak. No i potem widzimy, jak się gdzieś tam wszyscy rozchodzą. Ja tutaj pominę, powiedzmy, ten mały wątek jakiegoś romansu tej Sylwii z tym jakimś gościem z tej grupy Falu i kilka pomniejszych wątków. Dlatego lecimy już dalej. I dalej właśnie widzimy Daryla, który razem z Isabel pytają się gdzieś tam jakichś typiarzy, którzy rzekomo mają jakieś informacje i chcą wyhandlować właśnie za te smakołyki <laughs> informacje, gdzie Daryl mógłby znaleźć łódź, którą mógłby się stąd wydostać. Ale okazuje się, że goście coś kręcą i Daryl gdzieś tam to zauważa i chcą odejść. Okazuje się, że gdzieś tam gościu się na nich rzuca i wtedy zjawia się były Izabel, który ich przegania i okazuje się, że on jest tutaj szefem. Chyba się Queen nazywał, ale nie jestem do końca pewny. No i potem zaprasza ich do siebie. No i tutaj jest dosyć ciekawa rozmowa, z której okazuje się, że no, gościu był takim srogim dupkiem, nie? <laughs> Bo zdradzał Izabel z jej siostrą. I okazuje się, że Laurent jest jego synem. Tak. Oczywiście gdzieś tam widać, że Izabel to źle przyjęła i Daryl już stwierdził po prostu, że jebać tego dupka i wychodzimy już, znajdą inny sposób na dostanie się do domu. No i potem wychodząc widzimy jeszcze, jak Izabel wylewa swój żal właśnie na Daryla. Sam Daryl mówi, że to nie na niego jest zła. No i w sumie to racja, no ale cóż. Pokłócili się, że tak powiem.
No i Isabel wściekła odeszła i w międzyczasie, nie wiem jak oni się musieli chyba jakoś minąć, ale niezauważenie, nie wiem w jaki sposób, ale przychodzi Cauldron razem z obstawą ludzi do tego całego Queena. No, w sensie musieli się tak dosłownie chwilę co minąć, <laughs> bo gdzieś tam Daryl z tą Isabel odeszli już stąd do tej osady Falu i nagle przyszedł Cauldron, więc to dosłownie było o włos. No i on się właśnie pyta tego Queena, czy widział Amerykańca. No i oczywiście chłop ich sprzedał. Oczywiście, jak żeby inaczej. Niemniej jednak potem już przechodzimy do właśnie Isabel, która przeprasza tutaj Daryla za to, że ją tak poniosło. Właśnie w tej całej już osadzie Falu, gdy są. No ale widzimy, że Daryl już się zbiera i ma zamiar stąd wyjść, bo też mówi, że w sumie, a w sumie już jesteście bezpieczni, macie dach nad głową, poradzicie sobie beze mnie. No i też przy okazji sam również wylewa swój żal o to wszystko, co się dzieje. I o to, co myśli o Isabel. Także no, ciekawie. No i w tym momencie też słyszymy, jak Laurent to podsłuchiwał i mówi, że go nienawidzi i gdzieś tam Laurent ucieka. I w międzyczasie do całej osady przychodzi oczywiście Cauldron razem z swoją obstawą i zauważa Daryla, no i zaczyna się oczywiście pościg za Darylem, który jest ścigany właśnie przez tego Cauldrona, który go ściga. Widzimy też, że tam próbuje do niego strzelić, ale nie trafia. Potem każe jego ludziom go złapać naokoło, a sam po prostu rzuca się i przeskakuje przez dach i goni tego Daryla. Potem widzimy, jak się ze sobą szarpią i już w zasadzie Daryl ma go praktycznie zadusić, tego samego Cauldrona na śmierć, ale wtedy akurat zjawiają się ludzie z tamtej grupy, którzy strzelają do niego z dachu. Oczywiście nie trafiają, <laughs> jakby to chyba logiczne. Kto by się spodziewał, że ktoś w The Walking Dead będzie celnie strzelał. Niemniej jednak widzimy, że Daryl ucieka, a w międzyczasie widać, jak Isabel krzyczy Laurent i oczywiście szuka Laurenta, ale nigdzie go nie może znaleźć. No i potem wracamy do samego sobie Daryla i to jest w zasadzie już finał odcinka, w którym nagle widać, że sufit się zapada, znaczy podłoga się zapada pod Darylem, cały ten dach był niestabilny, no i Daryl wpada gdzieś do jakiegoś pomieszczenia i na tym kończy nam się odcinek, czajcie? <laughs> To jest koniec. I to jest koniec odcinka. Odcinek oczywiście był troszeczkę krótszy, bo 45 minut, gdzieś coś takiego, może tam 46. Ale znowu było strasznie gigantycznie krótkie omówienie. No cóż, nie było aż tak dużo rzeczy do pogadania o tym odcinku, mimo że gdzieś troszeczkę więcej dostaliśmy z tej całej grupy, tej typiary, która widać, że robi te eksperymenty na tych zombie. Prawdopodobnie, żeby je w końcu zniszczyć, ewentualnie, żeby sprawić, żeby były mocniejsze i wytrzymalsze, ale nie wiem, po co by miała to robić.
No i właśnie tutaj na sam koniec też widzimy, że Daryl został zaatakowany przez tych ludzi. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak będzie wyglądał kolejny odcinek, ale wydaje mi się, że możliwe, że będą kontynuowali tą scenę, albo totalnie zrobią w ogóle cięcie. Ale wydaje mi się, że raczej Darylowi uda się uciec i pewnie spotka Isabel i powiedzą: hej, gdzie jest Laurent? I się okaże, że właśnie nigdzie nie ma Laurenta. I jednak mimo wszystko Daryl stwierdzi, że nie odejdzie i jeszcze zostanie z nimi. Przy okazji pewnie też jeszcze będzie ten cały Falu z jego grupą, bo pewnie się okaże, że sporo z jego ludzi też gdzieś zginęło w trakcie tej strzelaniny, czy gdzieś przepadło. No i szczerze stawiałbym na to, że to właśnie ten Quinn pewnie wykorzystał tą całą aferę, bo on pewnie sprzedał Daryla, gdzie on jest, że jest w tej całej grupie tego Falu. I prawdopodobnie on podążył za tym samym Cauldronem i pewnie wykorzystał to, że Laurent gdzieś tam uciekł od tej Izabeli, od Daryla i pewnie gdzieś go złapał po drodze i pewnie chce go zabrać do siebie, powie mu pewnie, że jest jego ojcem i tyle, nie? Tak mi się wydaje, więc pewnie to będzie najbliższy odcinek pewnie będzie z nim głównie. Więc zakładam, że pewnie ten Quinn zginie pod koniec kolejnego odcinka. <laughs> Bo to pewnie on wykorzystał tą całą aferę i porwał tego Laurenta. No i w sumie, czy coś więcej tutaj jest tak naprawdę do powiedzenia? No właśnie. No właśnie, wydaje mi się, że chyba tyle jest o pogadaniu, co będzie tak naprawdę dalej. No bo powiedziałem o tej kontynuacji finałowej sceny, o tym, co będzie z tym Laurentem i z tym pewnie Quinnem, że to on go pewnie porwie. No nie wiem, co tak naprawdę więcej można było tutaj wywnioskować po tym odcinku, co będzie dalej. No bo co, ten Cauldron cały czas będzie ścigał Daryla, a tamta typiara z tymi eksperymentami, nie wiem, może coś pokażą w najbliższych odcinkach, dlaczego są robione te eksperymenty i czy jest ich więcej. Tych oczywiście nowych wariantów, na których przeprowadzają te eksperymenty. No i w zasadzie tyle, nie? Tutaj nie ma znowu zbyt dużo do pogadania, że tak powiem. Niemniej jednak bym powiedział, że ten odcinek jest lepszy niż poprzednie dwa. Bym powiedział, że tak w zasadzie jak na przykład Dead City to było tak, że zaczęliśmy naprawdę dobrze i z każdym kolejnym odcinkiem był taki krok w dół, coraz to jakby słabiej było momentami. A tutaj jest trochę jakby na odwrót. Zaczynamy od takiego trochę kwaśnego odcinka i tak jakby stopniowo idziemy do góry. Zatem możliwe, że nawet ostatecznie ten serial wyjdzie dużo, dużo lepiej niż Dead City. Jeżeli faktycznie, no, z każdym tym kolejnym odcinkiem jest coraz lepiej, więc liczę na to, że faktycznie będzie coraz to ciekawiej. No ale ode mnie byłoby na tyle. Łapka w górę, subskrypcja mile widziana. Dziękuję wam za oglądanie. Ja mówiłem coś na poprzednim live, że to chyba było omówienie drugiego odcinka Daryl Dixon było najkrótszym omówieniem w historii kanału, to teraz kolejne najkrótsze omówienie w historii kanału. <laughs> Omówienie trzeciego odcinka Daryla. No ale cóż, jest jak jest, także co, dziękuję wam za oglądanie, widzimy się za tydzień na kolejnym omówieniu już czwartego odcinka. No i w ten piątek oczywiście na live, także co, do zobaczenia i cześć.